Hej, tu Zły Ogrodnik. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o Hippeastrum. Nadarza się właśnie idealna okazja, ponieważ jest praktycznie w środku kwitnienia. Zapraszam Was do oglądania. Zapewne część z Was może być skonfudowana na hasło, że mówię o tej roślinie Hippeastrum, czyli po polsku zwartnica, kiedy chodząc po sklepie na tę roślinę możecie napotkać pod inną nazwą, czyli amaryllis. Dlatego w początkowej części filmu chciałem właśnie omówić, dlaczego wynikają te różnice w nazewnictwie. Względnie nie tak dawno wiele gatunków z rodzaju Hippeastrum należało kiedyś do rodzaju Amaryllis. Od czasu nadania im tej nazwy przez Linneusza w XVIII wieku. Linneusz to była taka osoba, która stworzyła podwaliny, czy raczej podstawy systemu nazewnictwa organizmów żywych, jaki znamy dzisiaj. Niecałe 70 lat później William Herbert, botanik, zidentyfikował nowy rodzaj Hippeastrum i wtedy pojawiło się właśnie to określenie, ta nazwa po raz pierwszy w XIX wieku. Włączył do niego 14 gatunków oraz poczynił pewne zmiany w rodzaju Amaryllis. Jednakże, gdyby się tylko na tym skończyło, to byśmy nie mieli tylu, jakby to powiedzieć, różnych przeciągłych dyskusji w zmianie taksonomii, nazewnictwie, czy w liczbie gatunków w różnych okresach czasu. Hej, tu ja, z przyszłości, a przynajmniej z okresu czasu, kiedy montuję ten film i tego okresu, kiedy się zaciąłem. Tak to jest przy goleniu, jak się myśli o wielu różnych rzeczach i się nie skupia na tej czynności. Jednakże dlatego mówię tu z przyszłości, ponieważ fragment, na którym pracowałem, okazał się totalnie dla mnie niezrozumiały. Także skoro nie był dla mnie zrozumiały, to co dopiero dla Was. Mógłbym opisać to jako moment, kiedy chciałem Wam przekazać bardzo dużo informacji, lecz w praktyce wyszedł totalny chaos, niczym kłąb poplątany ze sobą węży podczas okresu godowego lub kłębek włóczki, który gdzieś zaginął, poplątał się, dlatego kot się zaczął nim bawić. W tej wstawce chciałbym wytłumaczyć Wam jak najlepiej to, co chciałem przekazać. 1938 to był rok burzy botanicznej pod względem dyskusji na temat prawidłowości nazewnictwa rodzaju Hippeastrum i Amaryllis. Odnaleziono wtedy nieznane do tej pory zbiory zielnikowe Karola Linneusza, które mogły wręcz podważyć to, co znamy do tej pory o wcześniej wymienionych roślinach. Otóż od czasów nadania nazwy Amaryllis przez Linneusza uważano, że pierwszym gatunkiem, któremu przypisano tę nazwę, był Amaryllis belladonna, czyli amaryllis nadobny po polsku. Ten gatunek pochodzi z Afryki. No dobrze, ale pewnie zastanawiacie się, jakie było źródło problemu, który wypłynął właśnie w pierwszej połowie XX wieku. Te nowo odnalezione zbiory okazały się pochodzić z tego samego okresu, co pierwszy okaz zielnikowy Amaryllis belladonna opisany przez Linneusza. Jednakże nowe zbiory dotyczyły okazów zebranych z Ameryki Południowej, gatunków tam naturalnie występujących, a te różnią się dostatecznie od okazów rosnących w Afryce, przynajmniej tak pokazały dotychczasowe badania. Jeśli dobrze zrozumiałem, to zbiory zielnikowe Linneusza, które były przedmiotem sporu w tej dyskusji, nie były prawidłowo ponumerowane ze względu na kolejność nazywanych gatunków. Numerowanie i opisywanie zbiorów zielnikowych jest szczególnie ważne w przypadku gatunków nieznanych nauce, dzięki czemu możemy uniknąć problemów takich, jakie opisałem właśnie tutaj. W przypadku zmiany nazewnictwa, taksonomii, systematyki to ułatwia bardzo przydzielanie nazwy lub nazw, zależnie jakie te zmiany się dokonały. Właśnie o ten aspekt toczyła się batalia. Która roślina była opisana jako pierwsza przez Karola Linneusza? Ta pochodząca z Afryki czy z Ameryki Południowej? A teraz wracamy do przeszłości. Ostateczna decyzja padła dopiero po 50 latach, w 1987 roku. Tak, po 50 latach. Pewnie część osób może się to wydać po prostu takie nie z tego świata, że naukowcy debatowali aż tyle, żeby dojść do jakiegoś wspólnego wniosku, której grupie roślin przynależy jaka nazwa. Ale tak, w czasach, kiedy jeszcze nie były te badania genetyczne tak rozwinięte, czy w ogóle, kiedy w ogóle jeszcze ich nie używano, często te dyskusje tyle trwały na podstawie samej morfologii, pochodzenia, czy jak tutaj było przeze mnie powiedziane, na podstawie zbiorów zielnikowych. Po tej konferencji w 1997 roku dopiero zostało wszystko to spisane, ta ostateczna decyzja. W notce, która została opublikowana przez Tutaj muszę zaglądać do notatek. International Association for Plant Taxonomy. Jest to organizacja, która właśnie zajmuje się nazewnictwem, zmianami taksonomii roślin, glonów i grzybów, czyli tą ograniczoną grupą organizmów żywych. Ostateczna konkluzja naukowców, czyli to, co Was najbardziej interesuje po tej długiej dyskusji na temat historii powstania nazwy Hippeastrum, czy dlaczego Hippeastrum nie nazywa się Amaryllis, jest to, że właśnie ten rodzaj, zwartnica, czyli nazwa naukowa Hippeastrum, wszystkie gatunki do tego rodzaju, jakie zostały włączone, to te należące, czy raczej pochodzące właśnie z Ameryki Południowej. A tylko dwa gatunki, Amaryllis belladonna, czyli po polsku zwana Amaryllis nadobny, i mniej znany krewny Amaryllis paradisicola, pochodzące właśnie z Afryki Południowej, pozostaną w rodzaju Amaryllis i tylko one będą reprezentowały ten rodzaj. Ale gdyby tak zebrać to wszystko do kupy, to właśnie ta świeżość tej sprawy, to że dopiero w 1997 roku, zaznaczam, w angielskojęzycznej publikacji się to pojawiło, właśnie dopiero wtedy, to ten proces przez te 20 lat on nie wystarczył, żeby najzwyczajniej w świecie wprowadzić tą nazwę właściwą do sklepów. Poza, jeśli chodzi o kwestię niedawnej zmiany nazwy, otóż producenci mogli chociaż nie sprawdzać nazw w systematyce, tak to może brzmieć trochę niepoważnie, albo po prostu może to brzmieć śmiesznie, może to brzmieć straszno, ale dużo właśnie producentów nie sprawdza z różnych powodów zmian w systematyce. Jedno, mogą być zajęci, mogą nie zwracać na to uwagi, na nowe nazwy. Może być też to kwestia tego, że najzwyczajniej w świecie uważają, że społeczeństwo nie jest gotowe na zmianę nazwy i sprzedają po prostu po tej właśnie starej, czyli w przypadku Hippeastrum sprzedają je pod nazwą Amaryllis, ponieważ uważają, że Po prostu roślina pod inną nazwą się nie sprzeda, bo ludzie będą uważać, że to jest coś nowego, że to wymaga jakichś innych warunków uprawianych, że to w ogóle nie jest to, co chcieli i że może po prostu sprzedawca i po prostu chce wcisnąć jakiś kit. A no niestety właśnie osoby, które często kupują rośliny, nie są z nimi związane w żaden sposób naukowo, sami też nie obserwują jakichś zmian. Często dla nich ważne jest po prostu, żeby ładnie w domu wyglądało. I dla, może nie powiem, że wszyscy, ale pewnie na jakiejś mniejszej liczby, po prostu jakiejś części. I nie będę tu rozpadał, czy to jest większość, czy to jest mniejszość. Zmiany nazwy dla wielu osób, które nie znają metodyki po prostu badań molekularnych, genetycznych, jest po prostu dla nich kwestia ta niepotrzebna. I dla nich jest po prostu ważne, że dana roślina nazywa się po prostu jednym imieniem i nie chcą po prostu jej zmieniać, bo babcia albo mama nazywają tak, to one też będą tak nazywali dla świętego spokoju i nie chcą już tego zmieniać. Mam nadzieję, że chociaż to streszczenie dało Wam ogólny obraz, jak wyglądało kiedyś właśnie zmiana nazewnictwa roślin, jak potrafiło to trwać i też mam nadzieję, że nie było takie nudne i przynajmniej chociaż Was odrobinę to zainteresowało, dlaczego mamy często takie problemy z nazewnictwem. I też takie pytanie dla Was, czy to w ogóle było dla Was zrozumiałe, czy po prostu przedobrzyłem właśnie tutaj sprawę. To już poproszę Was w komentarzach o zdanie na ten temat. No i tak, nazwa zmieniona, nazwa zmieniona. Ale co tak naprawdę to dla nas znaczy? Jakie są tak naprawdę różnice między rodzajem Hippeastrum a Amaryllis? Otóż, co mogliście już zauważyć już na początku, właśnie tylko moich wiadomości, jakie wymieniałem, no to ich pochodzenie. Hippeastrum pochodzi z Ameryki Południowej, konkretnie ze strefy tropikalnej i subtropikalnej. A Amaryllis, czyli Amaryllis belladonna, pochodzi czy rośnie w Afryce Południowej, w trochę innych w ogóle warunkach klimatycznych. Co dalej? Okres kwitnienia też się różni. Hippeastrum zakwita Wczesna wiosna, wiosna, a Amaryllis, czy raczej dwaj przedstawiciele tego rodzaju, między innymi Amaryllis belladonna, zakwitają dopiero w drugiej połowie lata i to w stadium bezlistnym. Hippeastrum może mieć liście podczas kwitnienia, jak tutaj widać na przykład tego mojego okazu. Tutaj widać, macie te długie właśnie liście, które mogą wraz z kwitnieniem się pojawiać albo po prostu nadal nie obsychać i pozostać jeszcze z poprzedniego sezonu. Kolejną właśnie cechą rozróżniającą Hippeastrum i rodzaj Amaryllis jest pęd kwiatostanowy. U Hippeastrum pęd kwiatostanowy jest w środku pusty. Tutaj ten kwiatostan jest przekwitnięty, więc może będę Wam mógł pokazać, jak to wygląda. Muszę tylko wziąć sekator. Pozwólcie. Co prawda nie mam amaryllisa prawdziwego, który ma właśnie pełną łodygę. Nie ma żadnej pustej przestrzeni wewnątrz, ale no przynajmniej pokażę Wam na przykładzie tej rośliny, co mam. Dobra, zabieramy się, tak? Utnę no powiedzmy tutaj, nie wiem, czy to widać, ale uciąłem. Trzeba pamiętać, że są bardzo wodniste to tkanki i będą wytwarzać mnóstwo wody. Także trzeba uważać. Nie wiem, czy to widać. Ten pęd jest tutaj widocznie pusty w środku. To jest właśnie między innymi cecha rozróżniająca między prawdziwym Amaryllis a Hippeastrum, że Hippeastrum ma puste łodygi w środku, a Amaryllis nie. Odstawię go sobie tu na bok. Ten pęd. Jeśli jesteście ciekawi, jeśli chodzi o pielęgnację, to ja pozostawiam kwiatostany do wyschnięcia. Mogę jedynie tę właśnie część szczytową, jak już wszystkie kwiaty przekwitną, obciąć, a resztę pędu zostawić. Kolejną właśnie cechą rozróżniającą między Hippeastrum a Amaryllis jest liczba kwiatów w pędzie. U Hippeastrum mamy Od 4, raz, 2, 3, 4. Może na tym będzie lepiej widać, nie jestem pewien. Od 4, raz, 2, 3, 4, po 5, czy też nawet do 6 albo 7 kwiatów. Tutaj mamy 5 akurat. Jeśli dobrze widzę. Albo nie, nawet więcej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, 6 kwiatów. Na jednym kwiatostanie tutaj jest ich 5. Czy też znowu 6? Tak, 6. Dużo tych jest właśnie tutaj. Bo mogą być od 4 do 5, przez 6 aż do 7 kwiatów. Przynajmniej tak było u mnie na roślinach. Tak, tu po 5. A tutaj czy też będzie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli no 4, 6, zwykle 5, 6, czasami 7. W przypadku amaryllis może być to zakres kwiatów od 2 do 12, więc widzimy tutaj, że <clears throat> ta liczba górna jest o wiele wyższa i zwykle ich jest właśnie więcej niż te 5, 6, choć nie zawsze, zależy to od kwiatostanu i od wieku rośliny. Jeśli chodzi o kwiaty, to różnice też są takie, że Hippeastrum występuje w kolorach czerwieni, zieleni, lekkiej takiej bieli z żółcią, a amaryllis, czy dwa gatunki należące do tego rodzaju, właśnie są takie biało-różowe, mogą być też lekko ciemniejsze. Kolejną różnicą są liście. W literaturze podaje się, że liście pozostają na roślinie przez wiosnę i lato w przypadku Hippeastrum. Jesienią przynajmniej uprawia się je tak, że i tak się podaje w literaturze, że w zimie ich nie ma. Moje Hippeastrum akurat przez zimę ma liście i jak widać, to jest ten jeden ze starszych liści. Taki bardziej już zaczyna zasychać. Dopiero teraz. W moim przypadku właśnie te liście pozostają przez zimę, a amaryllis ma coś takiego, że przez lato te liście zasychają i właśnie w stanie bezlistnym w sierpniu mniej więcej, w drugiej połowie lata, one, te amaryllisy, te prawdziwe, zakwitają. A jeśli chcecie wiedzieć, skąd ja swoje Hippeastrum właśnie kupiłem, no to to był Typowy właśnie zakup wiosenny, jakby to powiedzieć, z jednej z sieci hipermarketów w Polsce. Miało być ono to właśnie odmianie Minerva, czyli to białe z żółtą pręgą w pośrodku płatków. Okazało się, że ono jest czerwone, no takie chichot lotcu, ale nie narzekam, bo jak widzicie pięknie kwitnie, jest bardzo plenne. W ciągu kilku lat uprawy wytworzyło wiele cebul potomnych. Praktycznie rozmnaża się ta roślina pod tym względem jak króliki. I co za tym idzie, bardzo dużo kwiatostanów, było ich nawet kilkanaście. Lecz nie polecam tego sposobu, ponieważ z czasem te cebule mają coraz mniej miejsca, występuje tam bardzo duży ścisk. Te młode cebule potomne często wyrastają nad innymi i mają utrudniony dostęp korzenia do podłoża, co za tym idzie mogą też zasychać, co też to jest negatywny po prostu efekt takiej dużej liczby cebul w jednej doniczce. Dlatego jeśli chcecie mieć ładnie rozwijające się rośliny, to bym maksimum ograniczył ich liczbę do 3 i co roku, co dwa, zależnie od wielkości doniczki, jaką macie, po prostu bym je rozsadzał. I z każdej cebuli, tej większej matecznej, wytworzy się od 2 przez 3 czy nawet 4 kwiatostany, więc nadal będzie to wspaniały efekt, jak tutaj możecie zaobserwować. Jest kilka tych kwiatów, znaczy kwiatostanów, a tutaj jeden zwisa. I w tej chwili jest u mnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kwiatostanów. To jest duża liczba i te kilka cebul właśnie, czyli 3, mogą kwitnąć właśnie przez okres 2, 3 tygodni, a nawet 4, zależnie czy ta jedna cebula nie wytworzy nawet 4 kwiatostanów, bo czasami się tak zdarza, że po tych 3 pierwszych, czy tych 2 pierwszych mogą wytworzyć się kolejne i najzwyczajniej w świecie ten okres kwitnienia się przedłuży na jednej doniczki oczywiście, bo jedna roślina kwitnie krócej. Teraz pewnie najważniejsze dla Was, czyli pielęgnacja. I dla mnie najważniejszym właśnie czynnikiem, na jaki trzeba po prostu tutaj postawić priorytet, jeśli chodzi o uprawę Hippeastrum i jak je najlepiej utrzymywać, żeby ono kwitło i zdrowo rosło, jest światło. To jest gatunek światłożądny i zdecydowanie wymaga co najmniej kilku godzin bezpośredniego nasłonecznienia. Najlepsze okno byłoby południowe, ale też jeśli nie dysponujecie takim, to wschodnie i zachodnie z pełnym po prostu nasłonecznieniem też będzie się nadawało. Pamiętajmy jedynie, że ta roślina, jako że jest światłożądna, to ona wręcz będzie przyklejała do szyby, zarówno kwiatostany czy liście, także Jeśli macie z tym właśnie, nie lubicie tego i macie problemy z tym, no to możecie roślinę oczywiście okręcać ją wokół, tylko też musicie zwrócić uwagę, że wtedy te liście czy kwiatostany będą się ocierać o firanki lub zasłony, jeśli takowe posiadacie. Czasami widziałem właśnie chociażby w ogrodzie botanicznym, że te zwartnice, czyli hippeastrum, są uprawiane w gruncie w lecie. I też kiedyś próbowałem czegoś podobnego, czyli uprawiać je na balkonie i to zdawało rezultat, tylko musicie tutaj zaopiekować się nimi odpowiednio, czyli tutaj mam na myśli odpowiedni stojak, ponieważ liście, które dotykają jakiejś powierzchni, czyli na przykład jeśli macie stół i ten liść dotyka tego stołu nagrzanego, to one mogą zostać po prostu te liście poparzone. Jeśli chodzi o podłoże, to Hippeastrum nie ma jakichś specjalnych wymagań. Ważne, żeby jednak dodać do tego podłoża uniwersalnego, jakiego ja na przykład stosuję, coś w rodzaju perlitu, czyli żeby zapewnić trochę przepuszczalności. A bardziej chyba w tym wszystkim ważne jest, że jeśli mamy na przykład cebulę, no to mam na tym usuniętym kwiatostanie, może to pokażę, takiej wysokości, to należy ją posadzić na głębokości, tak żeby 1/3 tej cebuli wystawała ponad powierzchnię podłoża. I to, co jest też ważne, jest to, żeby zapewnić pod cebulą drugą właśnie taką jej wysokość, żeby te korzenie miały się gdzie rozwijać, bo te korzenie, one nie będą wrastały w górę ponad cebulę, tylko będą zajmowały właśnie tą część właśnie pod nią, tam gdzie jest ta piętka, czyli skrócona łodyga, z której właśnie wyrastają korzenie, które zapewniają roślinie wodę i składniki odżywcze. Jeśli chodzi o wymiary doniczki, no to tak jak, to już tak podsumowując bardziej, że trochę więcej niż dwie wysokości cebuli i odpowiednio szeroka, tak żeby ona miała szansę na wzrost, ponieważ zwłaszcza te młode cebule bardzo szybko przerastają i one czasem mogą rozstawić doniczkę. Ta donica praktycznie jest owalem, ponieważ te cebule, które tam wsadziłem, one się tak rozrosły, że one rozwarły tą doniczkę i stała się elipsą albo owalem, jak to wcześniej powiedziałem. Kolejnym punktem no to podlewanie. Tutaj to nie jest roślina jakaś wymagająca, wystarczy podlać hippeastrum wtedy, kiedy podłoże przeschnie. Tutaj mówię o wierzchniej warstwie gleby, wtedy podlewamy. Jeśli chodzi o nawożenie, to w okresie wzrostu czy kwitnienia co 2-3 podlewania nawozem wieloskładnikowym.
właśnie swojego wyboru z mikro i makroelementami. To makroelementy no to NPK, czyli azot, fosfor, potas, a mikroelementy no to wszystkie te pierwiastki, które potrzebują rośliny w mniejszych ilościach, ale one są po prostu najzwyczajniej wymagane. W pozostałym okresie, kiedy roślina nie wykazuje tak intensywnego wzrostu, czy też nie kwitnie, stosowałbym nawóz co 3-4 podlewania. No i tutaj pojawia się kwestia tego całego zimowania. Jak już wspomniałem, moje hippeastrum, jego liście nie zasychają tak na zimę, jak to pojawia się w literaturze. I pomimo oszczędniejszego podlewania, które nie jest ono takie, że je zaniechuje, tylko po prostu podlewam go raz na tydzień, czy raz na półtora tygodnia, zależnie od temperatury w mieszkaniu. Tylko częściowo właśnie te liście mogą właśnie w moim przypadku tego hippeastrum zasychać. Większość cebul zachowuje liście. Rzadko się zdarza, żeby jakaś cebula w grudniu całkowicie ogołociła się liści. To się zdarza, ale no nie aż tak często, jak się by się spodziewało po tych wszystkich opisach, jakie znalazłem w internecie. Liście są zachowywane, jak widać, tu jest mieszanka liści starych i z zeszłego roku i liści młodych, takich, które właśnie wyrosły w trakcie wytwarzania kwiatostanów, czy też nawet trochę wcześniej. No co za tym idzie? Jeśli macie takie hippeastrum jak moje, które właśnie jest czerwone i nie ma żadnych jakichś innych cech, które odbiegałyby znacznie od tego, którego mam tutaj, to możecie spróbować go nie zasuszać i w związku z tym uprawiać jak normalną inną roślinę w zimie, którą nie potrzebuje jakiegoś specyficznego okresu spoczynku. Oczywiście moja je przechodzi, tylko jak inne rośliny, które mamy w domach, po prostu zwalnia wzrost, część liści właśnie w jego przypadku odpada. Nie mogę tego zagwarantować w przypadku innych odmian, tych wieloróżniasto-kolorowych, że tak się wyrażę. Możliwe, że je się trochę inaczej uprawia, ale mam wrażenie, że to też ma duży związek z tym, z których właśnie gatunków te mieszance pochodzą, bo jak wspomniałem na początku przy tych różnicach, część gatunków Hippeastrum należy do gatunków z tropikalnych stref, czyli teoretycznie tam, gdzie nie ma właśnie tego okresu spoczynku, więc możliwe, że moje właśnie z takiego miejsca pochodzi, gdzie jest praktycznie przez cały okres roku taka sama ilość opadów, temperatury i tak dalej. A może te gatunki strefy tej subtropikalnej, mieszańce od nich pochodzące mogą właśnie wykazywać tą częściową po prostu przechodzeniowość przez formę bez liści w zimie, więc tutaj to już pewnie zależy od danej odmiany. I to byłoby na koniec na dzisiaj, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że rozwikłałem dla Was zagadkę Hippeastrum, dlaczego Hippeastrum nazywa się w ten sposób, a nie inaczej. I dlaczego czasami w sklepach jest błędnie oznaczony jako Amaryllis. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny i że jeśli Wam ono nie kwitnie, to co możecie zrobić, żeby sprawić, żeby było inaczej, lub jeśli inaczej je uprawiacie, to jakie one są różnice. Także dajcie znać, co uważacie o tym materiale, którym dla Was przygotowałem, w postaci chociażby komentarzy. Jeśli Wam się oczywiście film podobał, to łapki w górę. I też jeśli chcecie się nim podzielić, to zapraszam do udostępniania oraz oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcjach, jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów i przeze mnie przygotowanych. Mam nadzieję, że zobaczymy się też następnym razem przy kolejnych moich filmach. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!